Czego beczysz? Wstań, przecież nic się nie stało. Cześć kochany człowieku, kimkolwiek jesteś. Tak jak w czołówce, dzisiaj będzie trochę o dzieciakach, ale w sumie to na, nawet nie o dzieciakach, bo tak bardziej, <laughs> bardziej o nas. Eee, dzisiaj opowiem Wam taką pewną historię. Na pewno nieraz to zaobserwowaliście, jeśli nie macie dzieci, albo sami stosujecie tą, tą samą technikę. Okej, załóżmy się, że Wasz syn lub córka lub jakaś dziewczynka, która... E, no dobra, łatwiej będzie Wam, jeśli zacznę o tym, że to nie jest Wasza córka i to nie jest Wasz syn. Idziecie sobie ulicą i nagle jakaś dziewczynka, nie wiem, biegnie lub jedzie na rowerze, wywraca się e, ta dziewczynka na rowerze, przewraca się, no i się przestraszyła, zaczęła płakać, ewentualnie lekko sobie uszkodziła, lekko słowo magiczne, nie wiem, na przykład e, porysowała sobie na przykład rączkę, a zaczyna jej tam lecieć krew. Macie to? Łapiecie to, taką sytuację? Na pewno nieraz widzieliście. No i co dalej się dzieje w tym całym teatrzyku? Rodzice podbiegają do tego dziecka, podnoszą je, szybka analiza, co się dzieje, no i wtedy padają magiczne e, słowa. No już nie płacz, przecież nic się nie stało. Jedno z takich rozwiązań lub coś innego. Niektórzy idą dalej, no nie becz, e, bo nie wiem, będą się z siebie dzieci śmiali, ale o tym zaraz powiem, powiem sobie dalej. No ale teraz pytanie, hello, czy rzeczywiście taki rodzic, który przeanalizował z jego pozycji, e, z tej, z tej wysokości, że podnosi tą dziewczynkę, patrzy, że to ma jakieś lekkie zadrapania, tak jak mówiłem, e, czy rzeczywiście się nic nie stało? Kochana mamo i kochany tata, tato, e, wasze dziecko po pierwsze się bardzo mocno przestraszyło, bo to była niekomfortowa sytuacja. E, dwa, może ją coś boli, e, bo nawet jeśli tam jest jakieś lekkie zarysowanie, to to i tak jest dyskomfort, więc jak najbardziej wasze dziecko w tym momencie powinno płakać. To jest naturalny, e, naturalny odruch. No ale zobaczcie, co się z nami stało, bo tak naturalne odruchy, a my chcemy je przytłumić. Nie chcemy, żeby nasza córka, nasza córka, nasz synek dawali nam informację o tym, że właśnie się e, źle czują, że się przestraszyli, dzielą się z tym i potrzebują od was No, pomocy. Potrzebują od was pomocy. A na pewno nie gadanie typu, że się nic nie stało. A nie becz dalej, albo słowetnego, no jak? Bo to jest druga strona. Niektórzy właśnie mówią, że się nic nie stało, a drudzy rodzice mówią, no nie uważałeś, kurczę, trzeba było wolniej jechać, a mówiłam ci tysiąc razy. Ja pierdolę, kurwa. Wiecie, co uczymy teraz dzieci w tym momencie? Na pewno uczymy ich tego, że nie jesteśmy w ogóle nimi zainteresowani. Jesteśmy zainteresowani tym, co myślimy o nich, ale nie nimi samymi. Rozwinę tą myśl. To znaczy się, że po prostu zamiast, jak się dziecko boi, to co się powinno zrobić? Większość z was już na pewno wie. Po prostu je przytulić, nie prawić jakichś morałów stało, to się stało. Można potem na sucho o tym porozmawiać, a zapytać się, czy ją bardzo boli, go bardzo boli. Na pewno potrzebuje schronić się w waszych ramionach, a nie słuchać tysiąca jakichś mądrych słów lub mówi-, mówienia, że się nic nie stało. Do tego dzieciaka się bardzo dużo stało. Przedziwne jest to, że zobaczcie, że jak sami macie jakąś stłuczkę, jakieś duperele, porysuje wam się samochód, to przeżywacie to przez x czasu. Wtedy wasze dziecko powinno wyjść i często też tak mówi. Mówić, tato, ale przecież nic się nie stało. Uuu, jak będziesz zarabiał pieniądze. <laughs> Zobaczcie, jakie mamy podwójne standardy tego nic się nie stało. Dokładnie. Ktoś was kiedyś tak nauczył. To nie jest jakiś roast na rodziców. Ktoś nas, was tak nauczył, że, że to wsparcie jest takie trochę dziwne, że nie opiera się na byciu, na cieple, na zrozumienie drugiej osoby, tylko ciągłym mówienie i narzucania swojej perspektywy świata. Nic się nie stało. Nie becz, bo inni się z ciebie będą śmiali. Ciężki to świat, gdy jesteśmy właśnie w takim kociokwiku umysłowym i cały czas musimy mówić, że się nic nie stało, że boimy się popłakać, że boimy się powiedzieć, że nie dajemy rady. A jak mamy to robić, jak żeśmy się nigdy tego nie nauczyli? Nie dajemy płakać naszym dzieciom. Nie dajemy sobie płakać, gdy jest nam źle. Nie dajemy prawdziwych komunikatów dla całego świata. Bo się boimy. Boimy się oceny, boimy się odrzucenia, boimy się niezrozumienia. A tak naprawdę, jak będziemy walić ściemę, no to kurwa nikt nas nie zrozumie. Nikt nas nie przytuli.
Jeśli jest nam cholernie źle, bo się po raz kolejny na tym życiowym rowerku wywaliliśmy, to warto mówić, że jest nam źle. Może parę osób będzie wam doradzało, mówiło, co ty dasz radę, inni mają gorzej, będą właśnie się zachowywać tak jak ci rodzice. Ale może znajdzie się taki człowiek, który po prostu was przytuli. Dbajcie o siebie. Po prostu dbajcie o siebie. Cześć. <laughs> Kocham was blisko. A, tam subskrybuj. Zapomniałem powiedzieć na początku. Cześć.